Szanowni Państwo, sprowadzają nas tutaj dwa podstawowe fakty. Fakt pierwszy to uchylenie immunitetu posłowi Romanowi Fritzowi z powodu wymyślonych zarzutów. Fakt drugi to zablokowanie możliwości zjazdu tysiąclecia, imprezy, która w swoim założeniu miała uświetnić tysiąclecie Korony Królestwa Polskiego oraz być zaczątkiem formacyjnym odbudowy polskiej niepodległościowej elity. Jedno i drugie wydarzenie się ze sobą wiążą. W jaki sposób? Zobaczmy, co się dzieje w tle. W tym czasie, krótko przed tym, mieliśmy do czynienia z zadziwiająco spójną nagonką medialną na pana Grzegorza Brauna i jego środowisko pod stałymi hasłami antysemityzmu, negacjonizmu, prawicowego ekstremizmu, faszyzmu i innymi podobnymi kalumniami. Co łączy te wszystkie fakty? Łączy to, że atakowani są ci ludzie, którzy mówią głośno o polskich tradycjach ustrojowych, którzy mówią głośno o polskiej niepodległości i potrzebie jej odzyskania, którzy mówią głośno i bez strachu o potrzebie odbudowy elity polskiej i którzy czynnie się do tego włączają. I te środowiska, ci ludzie, te idee są najbardziej atakowane. Radzę skupić się nie tyle na osobach, ile na ideach. I spójrzmy teraz, że właśnie te idee są w Polsce najbardziej zwalczane i spójrzmy, że bierze w tym udział zgodny chór, a właściwie zgodna orkiestra polityczno-medialna, a orkiestra zawsze musi mieć dyrygenta. Jeżeli teraz widzimy, że orkiestra, która miała uświetnić tysiąclecie Korony Polskiej, będzie uświetniać Festiwal Kultury Żydowskiej, jeżeli spojrzymy na tą całą zgodną polityczną i medialną orkiestrę, szukajmy dyrygenta, szukajmy dyrygenta dyrygentów. Natomiast te działania nie zatrzymają procesu, który już się uruchomił i już trwa. Nie zatrzymają odbudowy elity polskiej, nie zatrzymają idei wolnej i wielkiej Polski. I ta idea będzie rozwijana przez nasze środowisko.
Tego się już nie da powstrzymać. Zapraszamy wszystkich na pikietę dzisiaj pod Polskim Radio o godzinie 14. Zapraszamy wszystkich na Zjazd Tysiąclecia. Nie my wymyśliliśmy i stworzyliśmy ten świat, gdzie są jacyś dyrygenci dyrygentów, ale my go z Bożą pomocą będziemy zmieniać. Dziękuję bardzo.